Cześć! Pod hashtagiem numer 85 pokazywałem Wam kiedyś kolekcję moich trzmielin. W dzisiejszym filmiku chciałbym wrócić znowu do tych trzmielin. No i tutaj pokazuję Wam trzy odmiany. Musicie wiedzieć, że kiedyś myślałem, że są cztery odmiany na tej mojej rabatce. No ale okazało się, że niestety nie. Jedna roślina okazała się nie być trzmieliną, ale muszę Wam powiedzieć, że już jestem wyprowadzony z błędu. Chodzi dokładnie o tego chwasta, można powiedzieć. Ja go tak nazywam, ponieważ on rozprzestrzenia się po całej rabacie. No nic, no to pokażę Wam wszystkie moje trzmieliny, jak prezentują się teraz. Na początek może pokażę Wam wszystkie moje trzmieliny umiejscowione tutaj na tej kołowej rabacie w towarzystwie starych pni drzew. Tak żebyście widzieli, jak to wszystko wygląda. Tutaj od razu mówię, że to nie jest trzmielina, a myślałem, że jest. No ale taka jest kiepska moja wiedza ogrodnicza, ale jak wiadomo, człowiek uczy się całe życie, głupi umiera, także ja nauczyłem się również czegoś nowego. Także na tej mojej rabacie są trzy gatunki trzmielin, dosyć popularne, jak się okazało. Także nie mam nic tutaj wyszukanego. Prawdopodobnie w każdym ogródku właśnie takie trzmieliny są również do podziwiania. No i tutaj ostatnia z nich. A za chwilkę pokażę Wam każdy gatunek trzmieliny osobno, w osobnym ujęciu. No to zaczynamy. Tutaj jeszcze ostatni rzut oka. No i jedziemy. Chyba najładniejsza, a także najpopularniejsza trzmielina w naszych ogródkach to trzmielina Emerald Gold. Roślina z rodziny dławiszowatych.
Można ją spotkać, zresztą pochodzi z Japonii, z Korei, z Chin. Także jest to roślina egzotyczna, więc pasuje tutaj do tej mojej egzotycznej rabaty. Jak dojdą bananki, one tu już są, ale jeszcze nie rozwinięte, no to pięknie się to będzie wszystko układało w taką prawdziwą, egzotyczną rabatę. Jak widzicie, jest to roślina taka pnąca, lubi się piąć. Można ją wykorzystywać na przykład na żywopłot. Można ją też formować. No i jak widzicie, kolory ma prześliczne. O tej odmianie trzmieliny Emerald Gaiety mógłbym powiedzieć dokładnie to samo, co o poprzedniej, no bo to właściwie jest siostra tej złotej. Z tym, że ta odmiana troszkę tak bardziej płoży się po ziemi, co nie zmienia faktu, że robi to bardzo efektownie i w ogródku naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Zresztą, tak jak tutaj można podziwiać na załączonym obrazku. Bardzo fajna trzmielinka, więc polecam, na pewno da dużo radości. No i ostatnia z moich trzmielin jest to odmiana Sunspot, która podobno nie toleruje warunków słonecznych, woli takie bardziej zacienione miejsca, ale tutaj sobie radzi w pełnym słonku. Obok tego pnia, starego pnia, który już sobie tutaj usechł. No i całkiem, całkiem sympatycznie wygląda. Kolory również ma ładne, nie usycha. No i jestem z niej bardzo zadowolony, ponieważ to jest taka roślina okrywowa, czyli ona tutaj zakryła ten pień, no i prezentuje wszystkie swoje wdzięki. No i teraz czas na największe moje ogrodowe faux pas. Barwinek variegata. Kiedyś myślałem, że to jest trzmielina, nawet ją nazywałem. Twierdziłem, że to jest jakaś odmiana Japonicus, ale jak widzicie, nie. To jest zwykły barwinek. Poznałem to po tym, że on ma kwiatuszki takie fioletowe.
No i strasznie się płoży. Posadzony w jednym miejscu wychodzi gdzieś tam 3 metry dalej. No i muszę Wam powiedzieć, że z tego barwinka jestem bardzo, bardzo niezadowolony. Zobaczcie, on mi tutaj z każdego rogu już niemal wychodzi. Rozgościł się na tej rabacie tak strasznie chaotycznie. Popatrzcie, tutaj gdzieś oplata pnie. Co prawda jest go w tej chwili mało, ale on się za chwilkę rozpanoszy tutaj na tej całej rabacie. Także nie trzmielina, a barwinek. No i na sam koniec pokażę Wam jeszcze trzmieliny w innych aranżacjach. Tutaj trzmielina złota, która pnie się po takim pniu. Jego tutaj nie widać, ponieważ właśnie ta trzmielina zdominowała cały ten pieniek. No i jeśli macie na przykład jakieś brzydkie pieńki w ogrodzie, które chcecie jakoś zamaskować, to można zrobić to właśnie w taki sposób, jak tutaj widzicie. Tutaj te trzmielinki zakrywają dosyć nieestetyczne miejsca w ogródku. Także polecam. Można taką trzmielinkę zastosować również, kiedy chcemy zamaskować jakiś nieatrakcyjny element naszego domku, czy też altany ogrodowej. Zobaczcie, tutaj sprawdza się to w bardzo fajny sposób, a trzmielina bardzo ładnie zakrywa nieelegancki element. To wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!